Że hej, hej, tu hejtujący hejter, witam was bardzo serdecznie. Dlaczego on miał 90%? Już się wczytaliśmy do gry i nie zdążyłem przedstawić składów. Wytfy. Także w naszym składzie mamy tutaj Caitlyn, Hejtur jest ze mną oczywiście.
Kubixons.
Pod nickiem freeweekrotation jako Dariusz, ja gram jako Garen, pod nickiem Hejtur, jeszcze z nami Orianna i Tryndamere. W drużynie przeciwnej mamy Skarnur, Cassiopeia, Rychupeja, Nidalee, Tryndamere i Orianna. Dzisiaj zobaczyłem, dzisiaj wpisałem człowieku hejtujący hejter i powiem ci, że League of Bronzes już wyskakuje.
Tak wiem, sprawdzałem to kiedyś. Już tego, nawet na YouTube jak piszesz, to wyskakują twoje też.
No właśnie. Także to jestem już, jestem pod wrażeniem tego. Schmidtless? Wii! Gramy sobie dzisiaj Garenem. Garen to jest champion za 450.
Ale ja Dariuszem za 6300.
No widać, kto tu jest bogaty w tej grze w LoLu, a...
No baka mam klatę, człowieku, a nie jak ty jakieś, kurde. Głowa
No co, ja nie mam?
Ty masz naramienniki, a nie klatę.
No to człowieku, ja mam takie ramiona, jak ty klatę. <laughs>
No ale to są ramiona, nie klata.
Ale człowieku, na, wiesz, bicek musi być, pompa na bicku. A umiesz kopać? Zacznij kopać Dariuszem. Nie ruchaj, tylko kopaj. <laughs> Wykop skarb, wykop skarb. O, nie ukryj tutaj świętego Grala. Ale jaja.
No właśnie dzisiaj sobie czytałem i chyba w grze Blade and Souls, no nie? Takie MMO. Jest ograniczenie do stamina jest, no nie? Że można maksymalnie 12 godzin grać, no nie? I japońscy i koreańscy gracze są z tego powodu strasznie załamani i szukają innego MMO do grania przy okazji.
<laughs> Ja walę.
Ogarniasz to? Zaczytam na tym, no, bazach danych.
Koreańczycy, no to jest specyficzny rodzaj.
On się osmajtles, więc jedziemy.
Ale nie będę mu tego tankował. Zaczął z maczetą i 5 potami.
Poczekaj na pasywa. <laughs>
Nie mogę, nie mogę. No, mamy na bocie Tryndamiera.
Co? 85 AD. O, ma troszeczkę runek.
A, last hit.
Też mam. <laughs> Double.
Oni mają w ogóle solo bota i double topa. Mamy double bota i solo topa, także... O nie. Dobrze. Silence. Nie. Teraz skoczył i nie zlasitowałem żadnego. Dobre to było.
He?
Orianna przyszła. Jednak nie mają solo bota, proszę bardzo.
A bijemy drugi i bierzemy te. Ale damage siadł.
Poczuł strach. Czy on spalił barierę?
Dobra. Tak, spalił barierę.
Ciekawe, czy Orianna ogarnie pasywkę, żeby autoatakować dużo.
O fuck, ale jej urwało!
Urwałeś jej kulę.
Czekaj, hejter, bo zaraz będzie pull. Jeszcze 3 seconds. Dobra. A nie, jednak nie. Ona jest sprytniejsza.
Ona jest sprytna. Aha, aha.
Trzeba było Trynderz uderzyć silencem.
Można było. No jakby miał Ignite, to już z nią zdajwował.
Gdyby nie slow.
Ale ona ma barierę, wiesz o tym. Tak jakby coś.
Tak. Jakby coś za... Co ona zrobi?
Co mam zrobić? Nie wiem.
Czyli jak za 2 sekundy mam pula.
Umrzyj.
Ty umrzesz.
Dobra. To spuluj kogoś, no i tyle, nie?
Myślałem, że się ruszy.
Okej, to było ciekawe.
No ja to muszę odwalić całą robotę, a ty co? No zaslowujesz winkiem.
Lol. Uhu!
<laughs> Tak.
Trynda to jest berserker jednak, to trzeba mu oddać.
Bo oszczędzam manę już na E tylko.
Nie stójmy tu na krańcu, bo tu sprawdzi kulką analną. Za ile masz pula?
No już mam. <laughs> Bariera was done.
Chyba nie ma bariery już. Ale ty nie masz many za to. Ha! Last is silence.
Outplay!
Ui! <laughs> Ten cios! Jest to za miliony.
Ten damage Orianny.
Uhuhu! Spin to win.
Spin to fat, lol.
No i musisz co maksować? Spina czy Silence'a?
Wiesz no, że ja gram tak Garenem trochę dziwnie? Nie wiem, bo zawsze ludzie by maksowali E, a ja i tak zawsze maksowałem Q. Podchodzę, robię damage z Q i uciekam z młynkiem, żeby slow było, nikt nie we mnie nie odwrócił.
Dobra, no to
Jakoś po 1/4 życia tracili i było śmieszkowato. O.
O, dostałeś Ignite'a na twarz.
Hater?
Co ty chłopie, tylko calculated!
Tak jest! Passive too strong!
Calculated, panie! To...
Passive too strong.
Ten by chciał, żebym ja wbijał, a ja sobie myślę, <laughs> po co ja mam wbijać, jak to przecież jest wyliczone. I pierwsza krew. Na razie gramy tak, gadamy sobie mało konstruktywnie o tej grze, ale... Dzisiaj nie wiem, czy mamy wam coś ciekawego do powiedzenia w obecnej fazie.
Można. Aktualnie nie. Szedłem po buty, żeby szybciej pulować potem na manę.
Nie wiem, no tymczasem w takim razie powiem, że Garen to jest postać na top lane'a, jakby ktoś nie wiedział jeszcze. Jest to bruiser AD, z przelicznikami na AD, bardzo tankowaty w swoim życiu. Jego pasywka pozwala mu, jeżeli nie jest autoatakowany, to po 5 sekundach chyba zwiększa się jego,
Regeneracja życia.
tak jest, HP regen o ileś tam. W zależności od maksymalnego zdrowia, w tym momencie dla mnie to jest o 21 na 5 sekund. Ajajaj, cię zniszczyła.
Szalona. No, opowiedz dalej o tych skillach i wytłumacz, co to jest AD Bruiser.
No. AD Bruiser, inaczej zwany kiedyś dawniej tankiem. Jest to postać, którą buduje się właśnie, żeby była wytrzymała. Potrafiła się albo obronić swoich carry, albo przebić się na tyły wroga do carry przeciwników i ich utrzymać z dystansu od wszystkich. Dawaj. Ajajaj. I ich utrzymać z dystansu od... O, Cassiopeia za nami w ogóle. Z szóstym levelem.
Dało się to hejter zauważyć.
No i nie wiem, co ona tu chciała osiągnąć tym. Nie wiem, tam z kim, o czym ty tam z nimi rozmawiasz sobie.
O smurf.
<laughs> Może Infinity Edge'a zbuduję. No jest na razie pasek na życie. Dlaczego? Bo mogę. Bo mieć większą regenerację. Tam widzę ostre bitwy.
Tak, Orianna ogarnęła, żeby mnie zultować.
Nice. No i dostaliśmy ganczura na bocie.
Nie dostałem żadnego killa.
To był gang właśnie. Tak wyglądają ganki, czyli się przychodzi jak Cassiopeia wcześniej nasz zaszła. Jednak szczególnie jej się nie udał ten gang, bo nie złapaliłem nawet żadnego summonera nawet.
Ja spaliłem oba, ale żeby tego złapać. To tam ulta, więc już nikt nie zabije mi. Sad story is sad, ale I'm Dariusz.
O. Zginęli za to nasi koledzy. Na topie koleżanka. <laughs> Przyciągnął sobie.
Who isn't a smurf here?
Uuu! Who isn't Smurf here? Me, Cassio. Me. <laughs>
Albo że coś powiem o skillach Dariusza.
Maćka, bo jeszcze nie skończyłem, ja dopiero powiedziałem o pasywce. Q! Nakłada się na nasz kolejny autoatak. Proszę bardzo, dzięki temu zwiększa nasza prędkość biegu, zwiększa się nasz damage oraz wyciszamy przeciwnika, czyli jedna z form crowd controlu. Uhuhu! Uhuhu!
Ja mam manę, hejter, myślę, że sam.
Uhuhu! Uhuhu! No dobra, przestanę się drzeć jak debil. Przerwij ci.
Oła. Czyli z tego, co oni tutaj twierdzą, wszyscy są tutaj smurfami. No to bardzo śmiesznie, bardzo ciekawie. Uhuhu. Ja nie jestem, dobra, ja dalej też jestem niestety.
Niestety.
Dobra, i co mogę jeszcze dalej powiedzieć? Jak już powiedzieliśmy Q, o zwiększonym damage'u, przyspieszenie, 2 sekundy uciszenia. Przechodzimy dalej do skilla pod nazwą W. Biernie zwiększa odporność na magię oraz armora o 20%. Jest to dość dobry skill właśnie na tych pierwszych levelach, zwłaszcza, szczerze mówiąc. Kiedy jeszcze to jest...
Dawaj, dawaj.
Teraz nie mam skilli. Kiedy jeszcze to jest, prawda, nie macie żadnych runek, nie macie masterisów za bardzo. To, że tak powiem, jest bida. Oriannę, co?
Ta. Ultuj.
Ultuj.
<laughs>
Jak równo to ulti wyczuli. Ultuj, dobra.
Ale to musi być denerwujące, jak dostajesz takie... Czekaj.
Dwa ulty, nie?
Ja zadałem 323, a ty około 250, nie?
No, pewnie coś takiego, no. O, nie dobiegłem.
Powiedz o ulcie, o tym pierdzielnięciu z nieba ładnym.
No nie, no to skończmy to W jeszcze, dopiero powiedzieliśmy bierne.
A, sorry.
Tymczasem aktyw na W. Na 2 sekundy zyskuje tarczę ochronną, która zmniejsza otrzymane obrażenie o 30% i o 30% skraca wszystkie efekty crowd controlu narzucone na Garena. No i przechodzimy do E, czyli do tego czegoś. Młynka, spina, popularnie zwanego spin to win. Tak się popularnie tutaj na to mówi. Znaczy przez 3 sekundy zaczynam się obracać z tym mieczem, co sekundę zadaję obrażenia pobliskim przeciwnikom. Sialalalala, o.
Ja się wracam do bazy. I co mówię ze skillach.
Ja zabiję tutaj Garena, dlatego się na chwilę skupiłem trochę jeszcze, żeby tego dive'a mu unieskutecznić. Ała. Ale on chyba na silencie odpalił ulta, także tu mieliście przykład, jak można sobie odpalać ulta jego.
Wróciłem.
On już wrócił. No i wracamy do tego naszego spin to win.
No i właściwie chyba wszystko na jego temat też zostało powiedziane już, bo on zadaje damage i się kręcę w kółko, no i slowuje przeciwników, którzy są w nim. Więcej nie ma tutaj nic do powiedzenia. Także przechodzimy już do ulti. I nasze ulti. Co robi nasze ulti? Nasze ulti, otóż powiem wam tak. Bije magic damage, jako jedyny skill Garena. Bije magic damage, w zależności, tym większy, im więcej życia wcześniej stracił już przeciwnik.
Mhm.
No i to jest ciekawe na dobijanie i KS-owanie.
<laughs> Potem ci powiesz ludziom, że w LoLu nie ma KS-u.
Nie ma KS-ów, ale on ma dobre skille do KS-owania, bo więc są KS-y jednak. You noobie. Mam ulti jak coś.
Ja też. Minionek jest.
Na około 20 levelu nagramy odcinek, jak należy last hitować. Wtedy się skupię na tym last hitowaniu. Ała. <laughs> Ten damage. <laughs> Och noes. Plox nevermore. Uuu.
Ludzie, powiedziałem nie, to nie. Jak Lane mówi, że nie, to znaczy, że nie.
To się nie gankuje.
A nie, że... Hejter, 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 hejter.
<laughs> Zabił.
Widzę tego tureta. No, Ignite.
O, odpalił ulta.
Ktoś na mnie Ignite'a założył.
Chyba Orianna.
Orianna, no dobra, ta się wrócę. W każdym razie śmiesznie wynikła sytuacja.
Tak się podziało, jeden za jeden. Ała, tylko nie ty, Orianno. Ui, przyspieszyłem się, żeby wbić w nich z E.
Możemy...
I teraz pójdzie dopiero silence. Także takie też triki można robić na kimś takim jak Garun.
Garun, OP.
OP, OP Garun. Także teraz możesz ty opowiedzieć coś o Dariuszu, chociaż nie wiem, mi się wydaje, że mówiłem już o nim, ale co tam. Bo grałem nim, jak graliśmy z Plastuchem. Och no S, och no S, och nie, och nie!
O.
Przestań!
O.
Nie, nie rób mi tak, nie!
W skrócie przypomnę.
Ała!
Dariusz OP shit.
Ała!
Ulti true damage na twarz do zabijania wszystkiego po kolei. Pull, slow na wóz autoatakiem. Q taki młynek, którym zabiera teraz farmę.
Nie.
Jednego miniona jednak. I pasyw taki, te krople krwi, którym zabiłem na First Bloodzie.
Ja się w końcu cofnę. Robimy sobie sam Fajura. Ktoś mi przerwał, ale chamstwo.
A już mi się to nudzi, że nie zabijam. O nie.
<laughs> I ci nie pozwolą dalej zabijać. Bardzo mądre było przerwanie mi tego powrotu, po czym wbita. To było...
Ja chcę kille, bo na tym ta gra polega.
No tylko. Jakby ktoś nie wiedział, to nie, na tym nie polega ta gra.
No.
Chyba że weźmiemy... Pokażmy właśnie. Po udanych killach na bocie należy wziąć objective.
No, można tak powiedzieć.
<laughs>
Zgankował nam mid stopem.
Nie, stopem, tylko z dżunglą.
No.
Nie, może ja pomogę tym na tym bocie tam. Jakie buty na tym?
To znaczy...
Mobility lubię tutaj, lubię na tych levelach low budować mobility, żeby zwiększyć mobilność. Biegania po mapie.
Tak dla fanu budujesz.
Właściwie, bo mogę.
Sweetnesski też są dobre.
Ci się tam biją, poszło ulti. Uhu, mam mobility, Nidalka, no. Uciekaj, gdzie chcesz. Uhuhuhuhuhu. Cześć. Cześć. Cześć.
Patrz, Cassiopeia umie hejtować ze skilli.
Jeszcze Ghosta odpaliła. I mamy Tryndamerę z tym, z Hydrą. Ciekawy wybór na pewno.
Czemu? Dobry.
No nie wiem. Zacząłbym od statika tak czy siak.
No nie, przesadzili na tym bocie.
Na tym bocie przesadzają. Ja już tam biegnę. Nie pozwól mnie hitnąć minionką. A mobility zeszło od Sunfire Cape'a, także okej.
Może weźmy Dragona.
Ja idę zabić na bocie.
No i po Dragona.
This Nida sucks so hard. Chodź, chodź, chodź tutaj.
No dawaj z nich.
Nie worry. <laughs> Nie wiem, jak to się stało.
Nie wiem.
Albo zostawiło 0.
A nadal ulta mam. WTF.
Bo chyba ci nie skastował do końca.
A cooldown teraz się już włączył. WTF.
A to nie wiem. No to jakim cudem? To wytyfy. <laughs> Przecież nie zabiłeś. O, dostaliśmy klateczkę.
No właśnie.
Mogłem to wcześniej odpalić, to W, żeby dostawać tutaj więcej. Znaczy lepiej tankować to, ale... Uhu! Spin. No i zrobiliśmy sobie Draguna. Czyli kolejny gank na bocie, zabity, wzięty kill i po killu objective.
Objective.
Tak jest.
Jak się nie liczą obiektywy, tylko kille.
Tak.
I nie słuchajcie nas.
Po co ja robię tego obiektywa, jak mogłem złapać killa? Nuby.
No.
Wiadomo, kill to tylko gold dla siebie.
I ma być spokój.
No i tam parę asyst coś tam się gasa. Ale jeśli bierzesz obiektywa, to gold ma cały team.
Weźmiemy sobie Spirit Visora sobie zrobimy. Dlaczego? No, bo możemy. To jest chyba najlepsze. Najlepsze, co można powiedzieć tutaj w tym momencie. Nie, Spirit Visor teraz jest bardzo mocnym itemem na resisty ogólnie. No jest sporo resistów, sporo health regena, co na bruiserach jest bardzo przydatne w większości wypadków. I zwiększa wszystkie te, no, wszystko, co cię healuje. Spell vamp, lifesteal, wszystko jest zwiększone. To tym bardziej się przydaje na bruiserach, żeby więcej wytrzymali. Zobaczmy tutaj, co się z tą Cassio dzieje. Ale się działo, ale się działo. Oj, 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 nasza Caitlyn jest zgankowana, ale otóż już tu biegnę ja. Uhu!
Bo ten włącz.
Cześć. Nie bijże. O, no, w sumie możemy się bić. Cześć. Ała. Uhu. Także tutaj już możemy się pożegnać ze Skarnurem.
Skarnur, so sad story. Ajajaj, tak mi blisko brakło. This team, all 4-0.
I dwa trupy. This team all 4-0, 6-0. Nie wiem, o kim on mówi za bardzo, ale okej.
Nie wiem, liczę, że go zabiję pasyw dar mój.
Także tutaj, że zrobiliśmy sobie z Caitlyn w sumie dwa kille.
I'm so fucking dead.
No, you are not. Just believe in magic. Do you believe in magic?
Friendship is magic.
Do you believe in magic? Dobra, nie no, skończę śpiewać.
No, chyba ja mogę.
Nie bardzo. <laughs> Go play if you want to play with good people.
Ale nie wiadomo, co mogę grać.
Go play plat. Na platynie, tylko na platynie grasz z dobrymi ludźmi. Wszędzie grasz ze słabymi, nie? Bo oni się urodzili w platynie już, na przykład nigdy nie musieli wychodzić do platyny.
No, trochę.
No tu widzę, ciekawa dyskusja się na czacie wywiązała, o której mi się nawet nie chce za bardzo dyskutować. To jest ich wewnętrzna sprawa drużyny to jest. Wszyscy się tam cisną, że to są smerfy, że to są smerfy, że to są smerfy. I grają, nie wiem, no. Albo my trafiamy na te teamy, gdzie te smerfy są rzeczywiście platyn, a tamci to są brązy, bo nie wiem, jak to wytłumaczyć inaczej za bardzo.
O.
O, proszę bardzo, Orianna chce się nauczyć grać, dlatego gra na szóstych levelach.
No to brawo.
Zwracam jej honor. Aj, Nidala wzięła tutaj snajpę, zrobiła niczym prawdziwy człowiek, który ustrzeliwuje bekasy, bo stąd się wzięła nazwa snajper, bo po angielsku bekas to snipe. Takie ciekawe info miałem dla was tutaj. Pouczające. Ktoś tam sobie zultował. Kulki tu latają. Cześć. Wow, ile tu jest kulek. Dziękuję, jestem szybki. A chcesz ustrzelić dobrego suchara?
Szybki wściek. No.
Wiesz, jak mówi Japończyk na okno?
Nie wiem.
Toshiba.
<laughs> No to takie ciekawe będzie, powiem.
Dawaj, dawaj ją, dawaj, dawaj ją. Aha, nasi się tam biją. Dobra, wygrywają, albo nie. Chyba wygrywają. <laughs> Tak bardzo zbędny tu byłem, no ale okej.
<laughs> Ja po prostu wszedłem z ultem, żeby zabić.
O, dobre ulti, Casio. No zawsze na propsie trzeba docenić takie ulty.
Trochę.
Widzę, że Tryndamere nawet docenił taki ult na czacie, to też fajnie z jego strony, też miło.
Gold Casio. Szóste levele Flame właśnie na kanał. <laughs> No,
Włączę się do dyskusji, a co? Bo mogę.
to ująłem hejter w ten sposób.
Już, bo ja tutaj piszę i tłumaczę ludziom, że mam gdzieś głęboko, jakich oni są dywizjach i mogliby się po prostu zamknąć.
Naxos Rises.
Uhu! Nigdy nie lubiłem last hitować z Garena.
Śmiesznie jest. Taka to czasami loteria trochę.
Tak jest, mój build na Garena. To jest Garena, Boże.
<laughs> Mój build na Garena. Hej, gram Garenem.
Tak, jasne. Mhm.
Nie zdążyłem. Co?
Mhm.
Nie, nie gram Garenem?
Nie, nie kłam ludzi, nie kłam ludzi.
To przepraszam. A, przepraszam. Tak naprawdę to tylko go tak followuję, a ja jestem tym Skarnerem w przeciwnej drużynie.
Zmień tą kamerę w końcu.
Dlatego mi tak samo idzie, no bo jestem Skarnerem i nie patrzę się, jak gram, i ten Garen, muszę przyznać, że jakiś dobry gracz nim gra, bo dobry naprawdę ładnie sobie radzi.
Ja sobie napisałem do Skarnera. Niepotrzebnie flame na takich ludzi.
No troszkę, troszkę niepotrzebnie na nich.
Rzeczywiście takim część się tutaj uczy, a część tak smurfuje jak my, no to nieładnie, no nie?
Nieładnie smerfować. My możemy.
Nie mogę z tym notariuszem teraz.
Wy nie możecie. No, cześć. Cześć. Właściwie to mam wyrąbane, co oni robią, ja sobie po prostu puszuję, ała. Silensować inhiba to jest ta potęga.
<laughs> Nie będzie miniony nie będą wychodzić.
No to byłoby OP. Cześć. Uhuhu.
Wow.
Nasi są jakimiś legendami w ogóle. Chodź jeszcze bota pusznijmy. Chodźmy stąd. Chodźmy stąd. Ej. Kolego. Skacz! Skoczył. Dobra, idę tędy. Giń. Ja to przytankuję tutaj. Nasi tam puszują inhiba, my tutaj sobie robimy YOLO, YOLO, YOLO swaggins that no damage.
Golda, Timo.
<laughs> GG.
Trynda jeszcze Dragona wzięła, a my jeszcze
GGWP, także razem ze mną był.
Kubixons.
Tak jest. I to był kolejny odcinek z siekierą przez, gdzie nie powiedzieliśmy w sumie nic ciekawego, także dzięki za uwagę i subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie, lajkujcie, rób to, co chcecie.
<laughs> Jak to obiektywy były?
Aha, były obiektywy, sorry, dobra.
A.
To był świetny odcinek, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się wiele nauczyliście, cześć.
No cześć.